Antalya, największe i najpopularniejsze miasto na południu Turcji, jest to tak zwana Riviera Turecka. Także zapraszam, dopiero przyjechałem przed chwilką. <laughs> Jeszcze jestem z plecakiem, zaraz idę szukać mojego hostelu, który jest na Starym Mieście. Ale w porównaniu z Fethiye jest <laughs> definitywnie chłodniej, jest definitywnie chłodniej. No ale jeszcze ma się tutaj rozpogodzić pięknie i będzie gorąco jak w piekle. Bardzo fajny widok z tarasu widokowego przy windzie. Oto i Stare Miasto. W sumie hotel, nie hostel. Pokój być może nie jest jakiś wyjątkowy, ale to takie historyczne stare centrum miasta. Historyczne centrum miasta i z tego, co już zauważyłem, to tutaj ceny są wszędzie dwa razy większe niż w innej części miasta. No cóż, takie są uroki i koszty, ale dzięki temu jest bardzo fajnie tutaj. O, stary dom, dawno opuszczony. Pan tutaj mówi po polsku, dzień dobry. I sprzedaje swoje bułeczki.
Dzień dobry. Dobrze się mamy.
<laughs> Bardzo dobrze, zaraz kupię bułeczkę. Pogoda jest jaka jest. Jest to wyjątkowo zimny maj.
Sprachen Deutsch?
Mimo to i tak ciepło jest. Poniżej przepiękna turkusowa woda i plaża Mermerli przy porcie. Taka malutka plaża, ale zawsze to coś tutaj w samym centrum Antalyi. Kokosy, lody, arbuzy, cytrusy i wejście na plażę. Miasto powstało w roku 150 przed naszą erą i zostało założone przez Attalusa II. Przechodziło z rąk do rąk, było w rękach Bizancjum, Rzymian, Turków osmańskich, a także w rękach włoskich. Tutaj piękna plaża, którą przed chwilą widzieliśmy z góry, ale wieje, kurczę no. Małże. Słońce zachodzi za chmurami dosyć często, ale mimo wszystko jest duszno i jakby nie było upalnie. A tutaj jedne ze starych okrętów, chociaż ten jest mały jeszcze, ale tam dalej są już o wiele większe. Tu już jest tyle naganiaczy, że ciężko się od nich odczepić. A ceny takie typowe pod turystów, czyli ostro zawyżone, ale to jest chyba najdroższa część miasta, jakby nie było, portowa, stare miasto, więc trzeba na czymś zarabiać. Powyżej mury obronne, stare mury obronne miasta, restauracje, sklepy pamiątki, taksówki i oczywiście no, stare łodzie. To jest <laughs> tak, tutaj jest zabawne, jak oni tutaj ciągną turystów, jak zaczepiają. Dzień dobry, dzień dobry, co słychać, skąd jesteś? I już tutaj pokazują co, gdzie, jak. Tylko wejdźcie i kupujcie i płaćcie.
Jak słońce wychodzi, to od razu wszystko tutaj wygląda o wiele lepiej, prawda? Takie miejsca tylko w słońcu. <laughs> Tylko w słońcu, tylko w dobrą pogodę. A dzisiaj prognoza jest taka trochę może nieszczególna, ale jest tak, jest fajnie, ciepło. W końcu to jest Turcja. I słodkości, wszędzie słodkości, baklawy w każdym rodzaju. No, dobre to słodycze, dobre to słodycze. Tutaj już rękodzieło. Też bardzo ciekawe rzeczy. I stare klosze. No może nie stare, ale takie oryginalne bardzo. Lampy w sumie, nie klosze. Ciekawe zakamarki, przyprawy, Turcy. No, ciekawe zakątki miasta. Oczywiście znowu baklawa. Schody do góry. Pamiątki, pamiątki, wycieczki. Woda pitna. I cały czas tylko sklepy, pamiątki, wycieczki, tureckie dywany. Piękne kolory. Piękne stare uliczki. No toż stare miasto. Z jednej strony brak słońca, a dzięki temu z drugiej nie ma skwaru za to. Ale są wciąż pamiątki i bardzo fajne uliczki, zakamarki. Wciąż tylko tureckie pamiątki. Więc cały czas tylko dzień dobry, dzień dobry, jak się masz. Wejdź do środka i kup coś. Wejdź do środka i coś kup. Albo chociaż tylko zobacz. Ale bez kupowania nie wychodź. 4 euro za sok z kokosa, no to już jest przegięcie. Tutaj macie stare dwie zniszczone kamienice. Ale za to po prawej jest jedna bardzo ładnie odrestaurowana. I te również takie mogłyby być. Wszechobecne żółte taksówki, meczet Mehmed Pasa z początku wieku XVII. Wszędzie wiadomo znowu tej restauracje, meczety, minarety, sklepiki i turyści. Turystyczna atrakcja. A, tutaj jeszcze jest wieża zegarowa. Stara wieża zegarowa. Wieża z okresu czasu Bizancjum. Znowu słońce się gdzieś ukryło, ale tutaj <laughs> za moimi plecami już nie, no po prostu jak się przyjeżdża do Antalii, to trzeba mieć po prostu ze sobą kupę pieniędzy. Kupę pieniędzy, <laughs> żeby się tutaj dobrze zabawić. Jak mówiłem, jest to chyba najpopularniejsze miasto na Riwierze tureckiej. Tysiące turystów, tysiące atrakcji, tysiące okazji, żeby wydać swoje ciężko lub lekko, zależy kto, <laughs> zarobione pieniądze.
A oto już słynne szisze, czyli fajki wodne. Bardzo popularna metoda tutaj odurzania się. Na bazarach możecie kupić mnóstwo oryginalnej odzieży. Same oryginalne firmy, tylko że no z jakością jest dosyć często <laughs> słabo. Jak widać, ogromne bazary nie mają końca. Się ciągnie, ciągnie, ciągnie. Same oryginalne firmy, ale niestety często z jakością jest, jak wspominałem, no słabo. Ale za pół darmo można kupić. To mnie tutaj zawsze intryguje. To jak w Maroku. To były przyprawy, a to są herbaty. Różnokolorowe herbaty. To jest proszkowane kiwi, mango, no co tylko chcecie. I co ciekawe, co bardzo ciekawe, to zawsze bazary są obok meczetów. Nie odwrotnie. To nie meczety przy bazarach, tylko bazary przy meczetach. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Trąbią, jeżdżą. Trąbią i jeżdżą cały czas. Można powiedzieć, że to miasto to taka namiastka Stambułu, bo nawet Izmir nie był tak, kurczę, turystycznie zakorkowany jak tutaj. Nie było tylu, kurczę, cudów, restauracji. A Izmir to jedno z trzech największych miast przecież w Turcji. No a tutaj cóż, no turystyka na maksa, Riviera jakby nie było. Stolica Turcji to oczywiście Ankara. Podobno niezbyt interesujące miasto, ale myślę, że ja bym tam znalazł parę ciekawych miejsc, typu, nie wiem, slumsy, meczety, bazary i jakieś pomniki oraz muzea. Być może kiedyś się wybiorę do Ankary, ale to jeszcze na pewno nie w trakcie tego wjazdu, to są moje ostatnie dni w Turcji. A ostatniego dnia będzie chyba to jedna z większych atrakcji, ale to musicie oglądać. Najważniejszy zabytek w mieście to łuk triumfalny cesarza Hadriana, pochodzący z roku 130. Hadrian Kapisi. Cały łuk jest wykonany z białego marmuru. Przez bardzo długi czas był w renowacji. Obecnie jest ponownie odsłonięty i udostępniony do zwiedzania. Majestatyczny i przepiękny relikt starych rzymskich czasów. Brama cesarza Hadriana. Łuk triumfalny. Świeżo wyciskane soki.
Za 30 lira kupiłem bilet do Muzeum Etnograficznego Kaleisi. Jak widzicie, dosyć ciekawe miejsce obrazujące historię tych stron. Bardzo interesujące miejsce, no cóż, podobają mi się takie klimaty tutaj. Dosyć ciekawa sprawa. Sala ekspozycyjna z ceramiką. I to miejsce wygląda na starą kaplicę albo stary meczet. Bardziej kaplica. Takie małe, przyjemne miejsce, ale myślę, że warto było wejść. Tutaj już kolejne pozostałości z czasów być może rzymskich, być może osmańskich. Cóż, chodźmy zwiedzać dalej. No i jak mówiłem, wszędzie wiszą tureckie flagi. Teraz znalazłem jakąś taką bardzo obleganą pijalnię kawy, ale myślę, że warto to sfilmować. Takie fajne miejsce w starym ogrodzie. Mnóstwo ludzi. Długa kolejka do kasy, żeby zamówić sobie kawę. Ja tutaj za kawą stać nie będę. Bardzo długa kolejka. A poza tym jedną kawę właśnie wypiłem w kebabowni, na której to byłem na kebabie i dostałem siekierę, która mnie trzyma na nogach i <laughs> jest wesoło. A tutaj jakieś takie budynki w stylu miasta Alicante, czyli palmy i wysokie stare wieżowce mieszkalne. A tutaj kamieniczki prawdopodobnie w osmańskim stylu. Tak chyba wygląda osmański styl. Mała pracownia. No i bardzo fajne, ciekawe zakamarki. Tutaj jest o wiele taniej niż na typowym starym mieście, chociaż to też jest stare miasto, ale w tym miejscu na przykład już piwo kosztuje tylko 85, a nie 180, jak gdzieś tam bardziej bliżej morza. Meczet Sultan Aladin z roku 1834. A teraz tuż przed nami miejsce o nazwie Złamany Minaret.
Na miejscu starej rzymskiej świątyni wybudowano tutaj kościół, który został później przemianowany na meczet. Meczet spłonął w roku 1800 i pozostał po nim tylko ten widoczny przed nami minaret. W sumie to ciekawa sprawa, bo skoro meczet spłonął, a tymczasem mamy tutaj zachowane w miarę dobrze ruiny, więc nie wiem do końca, jak to faktycznie było, ale to wygląda właśnie na pozostałości starego kościoła. Starego kościoła zbudowanego na gruzach rzymskiej świątyni. Do środka oczywiście możemy wejść tylko wyłącznie po zdjęciu obuwia. Jeżeli macie więcej informacji na temat tego miejsca, to napiszcie mi proszę w komentarzu. A tu dalej w kółko to samo. Osmańskie domy, restauracje, pamiątki, skaczące koty, skaczące koty i minarety. No w tych miejscach to już ceny są wzięte chyba z kosmosu, są wyższe niż w Europie. Jest małe przegięcie. Stare osmańskie domy. Już bardzo ładnie wyremontowane i <laughs> zamienione w większości na pensjonaty i hotele. W tym momencie warto też dodać, że najstarsza część Antalyi, Stare Miasto, nosi nazwę Kaleisi. To jeden ze starych budynków. Jak widzicie, jest cały drewniany. Ledwo się trzyma. Jest zamknięty. Ale właśnie w ten sposób były tutaj kiedyś budowane domy z drewna. Ciężko sfilmować pod tym kątem, ale myślę, że widać.
Typowy drewniany dom. Jedynie właśnie tutaj na dole jest mur. A obok wejście do dosyć ekskluzywnej restauracji. Kaleisi Stare Miasto. I tutaj już wcale nie jest tak idealnie wszędzie. Są jeszcze takie zakątki, które się rozsypują. Piwko FS pół litra za, no cóż, za 130. Wbrew pozorom wcale nie jest zimno. To tylko tak wygląda. A tutaj już jeden z parków, które są położone na nadbrzeżu, na wielkim klifie, który wpada do morza. A to jedno ze źródełek wody. Tutaj można odkręcić i poleci woda pitna. To miasto jest <laughs> nie do zdarcia. Wzdłuż morza jest sporo właśnie tego typu parków. A morze jest tam. Wszystko to jest usadowione na wielkim klifie. Na wielkim klifie, który wpada do morza. A tutaj no cały czas tylko restauracje, parki. Jeszcze nie ma sezonu turystycznego, bo dla Turków 30 stopni to jest za zimno. Dopiero lipiec, sierpień, kiedy jest prawie 40, no to wtedy oni <laughs> wyruszają na wakacje chyba. Kolejne ciekawe miejsce warte zobaczenia to wieża hydraulika, ale zazwyczaj kiedy chcę coś zobaczyć, to akurat to miejsce jest w remoncie, <laughs> tak jak tutaj. A poniżej już widzimy, że gastronomia i turystyka się w tym mieście rozbudowuje się na potęgę. Wszędzie powstają nowe restauracje i nowe miejsca spotkań dla turystów. W tym miejscu już <laughs> nawet za zwykłą turecką herbatę trzeba zapłacić 50 lira, mimo że standardowa cena wszędzie to jest no 10, a tutaj aż 50. Także sami widzicie, co to za miejsce. Ceny są wystrzelone w kosmos. Ale klimatycznie jest, a za klimat <laughs> trzeba płacić. Trzeba płacić klimatyczne. Takie są zasady. Palmy wszędzie, restauracje, sklepy, no. Całkiem miło, całkiem miło. Podoba mi się, ale wszystko ma swoją cenę.
A Rosjan wszędzie jest zatrzęsienie. Cały czas tylko słyszę rosyjski. W Gruzji było podobnie, ale do Gruzji uciekło sporo osób po wybuchu wojny, bo nie każdy chciał być wcielony do armii i walczyć na froncie ukraińskim. A tutaj zatrzęsienie rosyjskich turystów. Za murem, chociaż nie bardzo widać, są słynne tureckie łaźnie, sauna i masaż. Widać tylko fragment typowych tureckich łaźni. 700 lat tradycji tureckich łaźni. Masaż gorącymi kamieniami. O, taki właśnie miałem w Peru i bardzo polecam. Chociaż tam było super tanio, a tutaj o ceny nawet nie pytam. Ale można płacić w dolarach, w euro i w funtach. Uwielbiam, <laughs> uwielbiam kręcić się wciąż w tym samym miejscu, Stare Miasto. Niby wciąż to samo, a jednak za każdym razem coś innego. Tutaj bardzo pięknie przystrojona uliczka flagami, restauracje, pamiątki, czyli no teoretycznie w kółko to samo, ale jednak zupełnie inaczej <laughs> niż było wcześniej. Tureckie jedzenie, turecka muzyka gdzieś leci, a tam minaret widać. Hugo Boss, Nike, Adidas. Thanks. A my w stronę minaretu, chociaż tam już dzisiaj byłem. Stara wieża zegarowa. To nie ma końca. I kolejny minaret. A to jest meczet z roku 1230, czyli bardzo stary i bardzo ciekawy i podejrzewam, że również na ruinach starej rzymskiej świątyni. Właśnie takie typowe budownictwo charakterystyczne dla rzymskich świątyń. Obecnie przebudowane na meczet. Yivli Minare Kami. To jest meczet, w którym właśnie byłem. A teraz piękne, panoramiczne ujęcie na Antalię. Widok z góry. Niedługo złota godzina, zachód słońca. Być może <laughs> będzie coś ciekawego widać. A tymczasem tutaj jeszcze widoki z góry. Na dole jakieś stare tarasy, ale lekko już zrujnowane.
Słońce gdzieś tam za wielką chmurą. No absolutny skandal, także chyba dzisiaj nie będzie fajnego zachodu słońca. Szkoda, ponieważ znalazłem niezły spot, niezłe miejsce, niezła panorama na miasto i myślałem, że będzie ciekawie. Niestety no jest jak jest, kto wie. W sumie nie jest najgorzej, jest fajnie, mi się podoba, <laughs> mi się zawsze podoba, ale no, zachód słońca by się przydał jednak. Jeżeli wam się podoba ten typ zwiedzania, jeżeli wam się podoba Turcja na moich filmach, to zostawcie subskrypcję, lajka, komentarz, a może i numer karty kredytowej, to też się może przydać. Nie no, oczywiście żartuję w tym momencie, ale coś tam od siebie zostawcie. I to tyle w tym odcinku. Żegnam Was, zapraszam na następny film, w którym to postaram się pokazać Wam jeszcze więcej sklepów z pamiątkami <laughs> oraz restauracji. Nie no, żartuję, być może znajdę coś ciekawszego. Także pozdrawiam z Turcji i zapraszam na następne odcinki. A zaraz chyba lutnie deszcz, bo już grzmi gdzieś tam, słychać pioruny. A tutaj to też jest taki bardzo mały meczet. Mówiłem, mówiłem, już leje, już leje, już wszyscy uciekają, bo <laughs> zaczyna kropić, błyska się i pioruny słychać. Dobra, uciekajmy, uciekajmy, bo zmokniemy. Mówiłem, <laughs> rozpadało się okrutnie, leje, ale mi hotel jest 3 kroki stąd, tylko że zanim tam dojdę, to będę cały mokry. Ośmiornica. Przestało padać, więc to już jest koniec. Koniec naprawdę tego odcinka. Mój hotel jest za rogiem, także do zobaczenia w następnym filmie.